Przygotowanie pacjenta, elektrody wielofunkcyjne. Rodzina elektrod resuscytacyjnych One Step współpracuje z defibrylatorami R-Series. Istnieją elektrody dostosowane do wszelkich potrzeb, w tym specjalnie dla pacjentów pediatrycznych. Zaawansowane funkcje elektrod resuscytacyjnych One Step obejmują automatyczne testowanie, złącza Code Ready i alarmy informujące o wygaśnięciu okresu ważności elektrod. Defibrylator R-Series współpracuje również ze specjalnymi elektrodami Zoll, wewnętrznymi uchwytami z łopatkami i zewnętrznymi łyżkami. Do monitorowania pacjenta można użyć standardowej elektrody EKG z 3 lub 5 odprowadzeniami. Elektrody wielofunkcyjne i EKG muszą być umieszczone na czystej, suchej skórze. Należy usunąć nadmiar włosów. Elektrody One Step powinny być cały czas podłączone do defibrylatora. Aby podłączyć elektrody do przewodu One Step, końcówkę przewodu należy wsunąć w złącze elektrody. Dwa największe elementy połączą się. Powinny dopasować się do siebie, tworząc mocne połączenie. Aby otworzyć elektrody One Step, opakowanie elektrod należy chwycić w miejscu z żółtym trójkątem i pociągnąć, rozdzielając obie strony. Kabel One Step jest przymocowany do elektrod. Aby odłączyć kabel, należy wyciągnąć go z opakowania. Aby zastosować elektrody One Step, najpierw należy umieścić elektrodę tylną, co zapobiegnie wyboczeniu przedniej elektrody. Prostokątną czerwoną elektrodę 1 należy chwycić i oderwać od plastikowego opakowania, unosząc czerwony zaczep u podstawy elektrody. Do opakowania elektrody przymocowany jest przewód z autotestem. Służy on do weryfikacji integralności elektrod i potwierdzenia ich gotowości klinicznej podczas testu gotowości. Złącze do samotestowania działa tylko, gdy opakowanie elektrod jest zamknięte i podłączone do defibrylatora R-Series. Pacjenta należy obrócić na bok, a następnie przymocować elektrodę na plecach po lewej stronie kręgosłupa pod łopatką. Aby podłączyć przednią elektrodę, trójkątną niebieską elektrodę 2 należy chwycić i oderwać od opakowania, unosząc czerwony zaczep u podstawy elektrody. Elektrody One Step Complete i One Step CPR zawierają czujnik kompresji RKO. Czujnik należy umieścić na klatce piersiowej pacjenta tak, aby pionowa czerwona linia znalazła się pośrodku mostka, a pozioma czerwona linia pomiędzy brodawkami piersiowymi. Elektrodę należy przymocować na lewej piersi pacjenta z niebieskim trójkątem pomiędzy mostkiem a brodawką piersiową. W przypadku pacjentek należy podnieść pierś, jeśli to konieczne, aby móc pod nią umieścić elektrodę. Aby uzyskać przednio-przednie umiejscowienie elektrod, należy użyć przednio-przednich elektrod RKO One Step.
Stosując przednio-przednie elektrody RKO One Step, elektrodę koniuszkową boczną należy chwycić u dołu i oderwać od plastikowego opakowania. U mężczyzny nakleić elektrodę tak, aby górna krawędź części z żelem leżała wzdłuż dolnej krawędzi mięśnia piersiowego. U kobiety elektrodę należy umieścić pod piersią. Elektrodę należy oderwać od opakowania, unosząc czerwony zaczep u podstawy elektrody. Czujnik RKO należy wyrównać na klatce piersiowej pacjenta tak, aby pionowa czerwona linia znajdowała się pośrodku mostka, a pozioma czerwona linia pomiędzy brodawkami piersiowymi pacjenta. Elektrodę należy przymocować na lewej piersi pacjenta z niebieskim trójkątem pomiędzy mostkiem a brodawką piersiową. Elektrodę należy nakleić u góry, po prawej stronie tułowia. Umieszczenie elektrody koniuszkowej różni się nieznacznie w konfiguracji przednio-przedniej. Bardziej boczne umieszczenie elektrody zwiększa prawdopodobieństwo przepływu prądu przez większą część mięśnia sercowego. Elektrody przednio-przednie RKO One Step mogą być w razie potrzeby wykorzystane w położeniu przedniotylnym. U dzieci poniżej 8 lat o wadze poniżej 25 kg należy stosować elektrody pediatryczne RKO One Step.